Hejka moje kochane Musiflory, a w dzisiejszym odcinku urodzinowy odcinek, część druga, czyli Q and A. Ogólnie to troszeczkę się stresuję, bo zadaliście prawie sześćdziesiąt pytań. Jestem ciekawa, co wy tam zadaliście w ogóle. I zobaczymy. Ogólnie nie odpowiadam na pytania, ile mam lat, jak się nazywam. Może kiedyś powiem właśnie bardziej trochę o sobie, ale myślę, że i tak w dzisiejszym odcinku się trochę o mnie dowiecie. Także zaczynamy. Okej, dobra, zejdę sobie na sam, samą górę, czy jakby sam dół, bo w sumie nie wiem. O, ja się mega stresuję ogólnie, bo mogą być naprawdę mocne pytania albo coś. <clears throat> Dobra. Oku-, oczywiście nasza gra się zawiesza. Dobra. Ja nie wiem, czy w ogóle... Ej, w sumie to od dołu mogłam za-, od jakby od góry. Nie wiem, jak to powiedzieć, od dołu czy od góry. Dobra, nieważne. Ale idziemy do tych najstarszych odejść na starszych. Dobra. O, y, koniara równa się trzydzieści trzy, serdecznie pozdrawiam. Super pomysł. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Od ilu grasz w Movie Star Planet? Eee, nie chcę mi się teraz wchodzić ogólnie i sprawdzać, ale gram chyba od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli już prawie dwa lata. Ale ogólnie to jeszcze grałam wcześniej, e, dwa lata temu. E, chwila, e, ogólnie to właśnie mi się teraz przypomniało, ja grałam dwa lata temu, e, właśnie w lato na wakacjach, e, na innym koncie i chyba miałam ósmy, dziewiąty level, jakoś tak. E, tutaj wyświetla wam się właśnie ten profil, jak kiedyś wyglądałam i tak dalej, ale na nim grałam chyba tylko dwa miesiące, więc potem, e, jakieś trzy miesiące nie grałam w ogóle, a potem właśnie stworzyłam te konto. Jaki jest twój ulubiony pakiet? Eee, ulubiony pakiet? Ej, szczerze nigdy się nie zastanawiałam nad tym pytaniem. Och, nie mam pojęcia, może mi się zaraz przypomni. Lubię ogólnie nie pakiet, ale... Lub... O, sylwestrowy pakiet, ja go mam. Ja, to jest najlepszy pakiet w moim życiu. Tam są piękne usta, piękne włosy, piękny strój, piękne skrzydełka, śliczny piesek. To jest mój najlepszy pakiet, ja go mam cały sobie kupiony. Twój ulubiony kolor. W realu ogólnie niebieski, fioletowy, biały, czarny, takie bardziej pastelowe kolory. A w Movie Star Planet zazwyczaj noszę fioletowy i biały, choć teraz bardziej tak się ubieram różnie. Od kiedy założyłaś kanał na YouTubie? E, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku chyba. Twoja największa fobia? E, jakby nie wiem, o co chodzi w tym pytaniu. Dobra, na razie go zostawię. Twój ulubiony, ulubiony youtuber, youtuberka z Movie Star Planet dwa.
Hmm. No, bardzo lubię Daję i Taginę. Lasarnę też lubię, ale chyba wolę bardziej Daję i Taginę. Usumię też lubię. Hmm, a tak z mniej popularnych... Eee, z mniej popularnych... Hmm. Z Movie Star Planet dwa. Ej, teraz kompletnie ja nie wiem. Queen Cat lubię ogólnie. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam nazwę. Yy, bardzo lubię ją oglądać. Niestety tak rzadko wstawiasz filmiki. Jak to oglądasz, to wstawiaj częściej filmiki. Yy, z mniej popularnych kogo jeszcze lubię? Nie wiem. Może mi się potem przypomni. Jak masz na imię? Mówiłam, że nie odpowiadam. <laughs> Ile masz lat? Też nie odpowiadam. Jaki najbardziej pakiet ci się podoba? Już mówiłam, ale jeszcze pomyślę nad kolejnym. Czy subskrybujesz Lasarnę? Jaki masz kolor włosów w realu? Tak, subskrybuję Lasarnę i kolor włosów mam ogólnie taki brązowy w sumie, ale czasami mi się zdaje jakby, że mam ciemny blond. W sumie ogólnie to ja mam ciemny blond, ale mi się wydaje, że mam brązowe włoski, takie jasne bardzo. Twoja ulubiona piosenka to oczywiście Ariana Grande, a z Polski to Sanah. Yy, twoja fanka, w sensie, że jakby jaką mam fankę? Czy że jesteś moją fanką? Dobra, nieważne. E, dobra, to mogę powiedzieć fankę. Hmm. Jak ona się nazywała? Jakoś X D sto, stokroteczka? Czy stokroteczka X D? Nie pamiętam, ale pamiętam chyba najbardziej ją. Jeszcze, no mam dużo ogólnie teraz fanek. No więc bardzo się cieszę i to jest mega miłe. Oj, przepraszam, nie zwracaj uwagi na ile masz lat i jak masz na imię. Przepraszam, że napisałam, jeszcze nie czytałam. A, dobra, <laughs> okej, spoko, dobra, ile masz lat, nie odpowiadam. Od kiedy grasz w Movie Star Planet? Już mówiłam. Skąd pomysł na nazwę? O, na Movie Star Planet dwa. Wiedziałam, że to pytanie na pewno będzie. Ja na razie nie chcę mówić, ja właśnie, dajcie znać, czy chcecie odcinek, jak opowiadam wam właśnie, jak założyłam tą nazwę, bo no, w skrócie powiem, że kiedyś oglądałam, dobra, nieważne, może, dobra, yy, ogólnie kiedyś oglądałam taką bajkę i tam były takie dwie dziewczyny, ale potem wam powiem bardziej, o co chodziło w mojej nazwie. Czy jeździsz konno? Nie, nie jeżdżę niestety. Ale kiedyś chciałam, no. Czy na YouTubie pokażesz twarz? Już pokazywałam tak bez twarzy, że z maską, ale czy pokażę twarz? Raczej nie, bo mam parę powodów, żeby jakby jej nie pokazywać. Po prostu jakby nie to, że się wstydzę i tak dalej. Na razie nie chcę mówić dlaczego, ale na razie jakoś o tym nie myślałam. Wolę na razie nagrywać Movie Star Planet dwa. Jakbyś miała supermoc, to jaką? Ej, jakie to jest kreatywne pytanie. E, hmm. Chyba Teleportacja albo niewidzialność. W sumie bym chciała latać. To znaczy, jak byłam mała, to chciałam strasznie latać. Nadal jestem mała, bo w sumie nie mam osiemnastu lat, więc... No, tutaj jak masz na imię? Niestety jeszcze na razie nie chcę mówić. Twój ulubiony przedmiot w szkole. Hmm. Dobra, nie chcę mówić takiego jednego przedmiotu, bo wtedy możecie mniej więcej e, jakby dowiedzieć się, w której jestem klasie, czyli ile mam lat, więc w sumie lubię matematykę. Ale nie jest to jakiś mój ulubiony przedmiot. Dobra, lubisz parówki? Tak, <laughs> lubię parówki. Skąd pomysł na nazwę na Moviestar Planet dwa? Zrobię odcinek o tym, jak chcecie. Lubisz jeść kebaby? Nie, nie lubię. Ogólnie ja za bardzo tak nie lubię fast foodów. Z fast foodów lubię tylko frytki i pizzę. Ulu zwierzę. Ehm, oczywiście, że koty, świnki morskie. Lubię też w sumie psy, ale najbardziej świnki morskie i koty. Ogólnie kiedyś miałam kota, a teraz mam dwie świnki morskie, które pozdrawiam. Jest, jestem w twojej szafie. Pozdrowisz? Oczywiście, że pozdrawiam. Po odcinku zobaczę, <laughs> czy jesteś w mojej szafie. Ulu Uni, który masz? Mm. Hmm, ogólnie mam dużo. W sumie mogę wam powiedzieć parę. Oczka wielkanocne dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z ust, usta oczywiście ksokso. <laughs> Ustra, usta sylwestrowe z sukienek, to sukienka sylwestrowa i Galaxy. A z włosów chyba włoski Darling, bo mam, ale za bardzo często ich nie noszę. I z włosków jeszcze lubię krowowe czy byczkowe, nie wiem jak one się za bardzo nazywają. Włosy właśnie wielkanocne dwa tysiące dwudziestego drugiego i włosy sylwestrowe. Najgorszy przedmiot w szkole. Dobra, nie będę mówiła tego przedmiotu, bo wtedy się dowiecie, w której jestem klasie. Eee, um, najgorszy. Ej, szczerze nie wiem. Bardzo nie wiem, jakby... O, już wiem. Angielski. Ja kompletnie, ja jestem... Ja jestem na poziomie naprawdę mega słabym z angielskiego, więc... O, ja nie cierpię. To znaczy miło mam panią, w miarę tam ogarniam tematy, ale żeby tak rozmawiać po angielsku, to ja... Ech, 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 nie lubię. I nie umiem. Kot yy, czy pies? Kot. Twój ulu pakiet, już mówiłam, twój ulu zwierzak, czyli inaczej jakiego najbardziej lubisz, kochasz. Yy, w Movie Star Planet mogę <laughs> powiedzieć, jaki lubię. Yy, tego kotka takiego białego. Yy, z Pearl? Czy jak on tam się nazywał, nie pamiętam. Takiego puchatego lubię. Czy ktoś cię oszukał? Hmm.
Yy, dużo, nie, to znaczy nie dużo, chyba z trzy osoby mnie oszukały. Oczywiście bardziej kiedyś mnie oszukiwano. Ostatnio mnie oszukała taka, jak ona się nazywa, unikatowa na buty szkieletowe, więc no trochę szkoda. Ulu pakiecior, pierwsza literka, o nie, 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 nie mówię pierwszej <laughs> literki imienia. Idolki, M S P i Z R. Idolki. Hmm. Lubię bardzo y, Arianę Grande, bardzo lubię. Lubię też jakby y, tą y, Robin ze Stranger Things, y, jakby tą aktorkę, czyli Maję, y, zapomniałam, jak ona ma na nazwisko, bardzo ją lubię ogólnie. Y, y, lubię też Stanach, lubię też y, takiego... Y, Lubię też tego, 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 zapomniałam, jak on się nazywa, Dawid jakiś tam, on wy, ten, taką piosenkę napisał po angielsku, on jest z, nie mam pojęcia, skąd on jest, ale pewnie jakoś, dobra, nieważne, nieważne. I idolka z Movie Star Planet dwa to jest Daja i Tagina. Ulubiony zwierzak Ulu Pak chyba miał być, już mówiłam. Co sądzisz o tym Rare Week? O, dobra. Okej, zaraz e, ocenię Ci looka, ale Rare Week w tym roku jest po prostu koszmarny. W tamtym roku był taki super ogólnie, a w tym roku po prostu te oczy sercowe ja je miałam ogólnie i one były mega fajne. E, trochę szkoda, że je dodano, no bo tak trochę e, one były cenne. Ale w sumie no fajnie, że je dodali, ale reszta rzeczy to naprawdę tylko, tylko jeszcze takie pojedyncze rzeczy mi się podobały, ale tak to mi się mega nie podobało. I zaraz ci ocenię looka. Ale strasznie mi się zacina, więc nie wiem, czy to się uda. Mhm. O właśnie, tutaj właśnie widziałam na status. Lubię też Viki Gabor, o. Ej, mega śliczny look, taki wróżkowy można powiedzieć. osiem na dziesięć, bo nie jest y, jakiś tam najładniejszy, że dałabym dziesięć, ale jest moim zdaniem mega ładny. Trochę nie w moim y, jakby, nie w moim stylu, ale i tak mi się mega podoba. Lubisz mnie? Tak lubię. <laughs> Wszystkich lubię. Jak masz na imię? Już mówiłam, że nie mówię. Twój ulubiony przedmiot w szkole? Już mówiłam, matematyka. Yy, cola czy Pepsi? Szczerze, w sumie chyba wolę Pepsi. No, ale no nawet e, częściej piję Pepsi. Ale ogólnie ostatnio sobie zdałam sprawę, że te napoje gazowane są takie niezdrowe i sobie postanowiłam, że będę piła mega je rzadko, bo no nie chcę za bardzo y, pić ciągle <laughs> tych napojów gazowanych. To znaczy nie ciągle, no ale ja je piłam może tak raz na trzy tygodnie, a one są takie niezdrowe, więc... Ulu pakiet na Movie Star Planet. Dobra, jeszcze mogę pomyśleć. Pakiet Galaxy w takich białych kolorach nie mam, ale bym bardzo chciała. Movie Star Planet jeden czy Movie Star Planet dwa? Movie Star Planet dwa. Movie Star Planet jeden nie gram, ale oglądam na przykład Klawi, takich youtuberów z Movie Star Planet jeden. Ale yy, szczerze mi się jakby tam nie podobają postacie. Jakby tam, to, to, takie są takie trochę moim zdaniem dziwne postacie. Eee, no i jakby tam są oczywiście fajniejsze opcje i tak dalej, ale jakoś... Ile masz wzrostu? Na razie nie chcę mówić. Jestem strasznie niska jak na mój yy, wiek. Skąd pomysł na nazwę? <laughs> Powiem w odcinku. Jak doszło do tego, że założyłaś kanał na YouTubie? O... Mm, hmm. Ogólnie to założyłam moje konto na YouTubie ponad rok temu. Jakoś tak mm, sobie pomyślałam, żebym chciała być youtuberką jakby. Nie taką jakąś tam popularną, tylko taką trochę mniej znaną i tak dalej. I tak sobie pomyślałam jakoś. Jeden raz poprosiłam rodziców, oni tam się zgodzili w miarę, pomo- pomogli mi założyć konto. Eee, e, e, no i jakoś tam pamiętam, że właśnie ja na początku nie chciałam nagrywać. Jakby założyłam konto, co nie? <laughs> Godzinę temu wstawiłam filmik, zobaczyłam, że ma sześć wyświetleń. Ja się tak zestresowałam, bo ja myślałam, że to będzie miała maksymalnie dwa wyświetlenia. Ja się wtedy zestresowałam, że to ma sześć wyświetleń. I tak sobie właśnie poszłam spać i tak sobie pomyślałam, hmm, może usunę kanał. To nie, wbiłam moje pierwsze dziesięć subskrypcji. Potem tam pomyślałam, no ej, w sumie mi się podoba nagrywać i tak dalej. Wtedy wbiłam dwadzieścia subskrypcji. No i jakoś to, no. Twoi znajomi wiedzą, że nagrywasz. O, co ja kompletnie się nie spodziewałam, że będzie takie pytanie. Nie, nie wiedzą. To znaczy, mm, ogólnie moje dwie przyjaciółki wiedzą, że ja nagrywam, ale one nie są ze szkoły, tylko, no po prostu nie są ze szkoły. Yy, a z, w mojej klasie nikt nie wie, nawet moja najlepsza przyjaciółka. Ja po prostu się strasznie wstydzę powiedzieć, że ja nagrywam, po prostu boję się jej reakcji, albo że na przykład komuś wygada. Yy, nie wiem, po prostu na razie nie chcę mówić. Twój ulubiony pakiet? Hmm, jeszcze pomyślę, jakie są moje ulubione. Od kiedy zaczęłaś grać w Movie Star Planet dwa?
Oczywiście pozdrawiam wszystkich, niepolski banan też pozdrawiam. No, w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jaki jest twój ulubiony pakiet? Czy lubisz mnie? Tak, lubię. <laughs> Jaki jest twój ulubiony smakołyk? Eee, smakołyk. A, na przykład lody, paluszki. Dobra, powiem mój ulubiony słodycz. Mój ulubiony słodycz. Bardzo lubię Kinder Bueno. O, tak, tak, tak. Bardzo lubię Kinder Bueno. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski i fioletowy. To są takie moje najlepsze. E, czy gra... Gra... Gra ktoś w Movie Star Planet jeden? Yy, nie. <laughs> Ile lat grasz już w Movie Star Planet? Prawie dwa. M S P czy Blockstar z twojego realu? Yy, Movie Star Planet dwa. Ja w Blockstar nigdy nie grałam, nawet nie wiem, o co tam chodzi. Wolisz słodkie, ostre czy kwaśne? Ogólnie ja nie lubię za bardzo takich słodkich rzeczy, na przykład tortów czekoladowych. One są moim zdaniem za słodkie. Lubię bardzo ostre rzeczy jeść. Yy, no, yy, lubię też kwaśne rzeczy jeść. O, kocham, kocham truskawki. Skąd się wzięła nazwa Muzaflora na YouTubie i tutaj? A zobaczycie niedługo. Nie zgapiać pytań. Od ile grasz w Movie Star Planet? Już mówiłam. Jak jest twój ulubiony pakiet? Dobra, ej, mega dużo takich pytań, że jaki jest twój ulubiony pakiet? Sylwestrowy, no w sumie Ksokso też, ale szczerze z Ksokso mi się tylko podobają usta, ale to są takie um, usta najlepsze moje. No i sylwestrowe. Yy, Galaxy właśnie bardzo mi się podoba. Mm. O, zapomniałam kompletnie o tym pakiecie, że on istnieje. Darling. Ja mam tylko włosy ogólnie i serduszka. Włosy mam, no takie sobie moim zdaniem kolory, takie szare i z fioletową kokardą, ale przynajmniej mam. Ja je zawsze chciałam mieć najlepiej brązowe z białą kokardą. Ale dobra, cieszę się, że przynajmniej mam. Ojeju, to ja tak żałuję, że ja go nie kupiłam. Ja po prostu mi się tak podoba on. Jak masz na drugie imię? Nie mam. Nie mam na drugie. Ulu książka. Um, hmm, <laughs> oj, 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 ta książka ma teraz dużo hejt, hejtu. Y, Rodzina Monet. Y, jakby ja ją, ja jej nie przeczytałam jeszcze pierwszej części, mam jeszcze drugą część. Jestem tak chyba w połowie tej książki. Ogólnie jest mega y, fajna, taka, no fajna, tylko nie polecam y, dla osób poniżej dziesięciu lat, jakby, bo tam mogą być takie, były takie sceny, że no mogą być trochę straszne albo ten. Jakby dla mnie nie były aż takie straszne albo coś w tym stylu, tylko po prostu jakby mówię, że lepiej, żeby poniżej dziesięciu lat osoby nie, nie czytały tej książki. I jeszcze ostatnio zaczęłam czytać jedenaście papierowych serc i zapowiada się super, więc no.
I ostatnie pytanie, ulubiony słodycz. No właśnie Kinder Bueno. Bardzo lubię też czekoladę Milka jakieś jeść. Eee, co jeszcze lubię? Ej, pewnie mi się przypomni mega dużo rzeczy po nagrywaniu. Hmm, szczerze nie mam pojęcia. Ulubiony słodycz. Mega dużo lubię. Ogólnie lubię żelki i takie tam rzeczy. Mm, właśnie. O, na przykład ja wolę żelki od pianek. Dla mnie pianki są zła, za słodkie. Ja bardzo nie lubię pianek. Yy, wolę na przykład żelki. Ulubiony słodycz jeszcze jakiś, może jeden. Hmm, ej, mam pustkę w głowie. Ehm... Dobra, nieważne. Okej. Czyli odpowiedziałam na około pięćdziesiąt pytań, bo niektóre się powtarzały, nie na, na niektóre nie odpo- odpowiedziałam, więc no, bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku do końca. I mam dla Was rozdanie na rzecz, którą właśnie widzicie na ekranie, więc żeby ją wygrać, musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, yy, napisać komentarz ze swoim nickiem na MovieStarPlanet dwa. Oczywiście jeszcze bardzo dziękuję dla osób, które napisały te pytanka, ja je na nie odpowiedziałam. To były takie w sumie trochę urodzinowe Q and A, choć yy, były pytania inne niż takie urodzinowe. Bardzo dziękuję za obejrzenie ogólnie tego filmiku i napiszcie, czy właśnie chcecie odcinek, gdzie mówię taki story time w sumie trochę, jak mówię, skąd się wzięła moja nazwa muzaflora cztery MovieStarPlanet dwa. Pam- właśnie, jeszcze taka ciekawostka. Ja pamiętam, że jak ja zakładałam kanał na YouTubie, e, tam chyba nagrywałam pięćdziesiąt filmików, ale niektóre moim zdaniem były takie nie, niefajne, no i wybrałam sobie jeden. I właśnie w jednym filmiku, który no niestety skasowałam, bo nie chciałam, żeby, ja tam mówiłam, że na pięćdziesiąt subskrypcji powiem, skąd się wzięła moja nazwa. No i mamy już pra- ponad pięćset pięćdziesiąt subskrypcji, a ja mówiłam, ale jakby no nie wstawiłam tego filmiku, więc wy mogliście o tym nie wiedzieć. Może kiedyś mówiłam w jakimś filmiku, dobra, yy, nieważne. No i po prostu, czy właśnie wy chcecie wiedzieć, skąd się wzięła moja nazwa muzaflora cztery. No, yy, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i że ch- chcecie więcej takich Q and A. Może będą jakieś inne pytanka, zobaczymy. No i to by było na tyle, więc pa pa!